Marszowice już w 1755 roku stanowiły przykład harmonii współżycia człowieka z naturą. Było miejsce dla wszystkich, dla ludzi, dla zwierząt. Te krajobrazy, które dzisiaj widzimy, znikają. Zastępują je pola, hektary zabudowy, betonu, polbruku, ale przede wszystkim ogrodzeń, płotów, które zagradzają zwierzętom drogę do przemieszczania się między ekosystemami. I tak dzisiaj miasto Wrocław planuje na tych łąkach, na tych ciekach wodnych, na tych zadrzewieniach budowę miejsca do życia dla 2,5 tysiąca mieszkańców. Ten krajobraz bezpowrotnie zniknie. Dzisiaj w tych ciekach wodnych tętni życie. Tu wzdłuż nich porastają spontaniczne zadrzewienia, porasta roślinność łąkowa, roślinność mokradłowa, ale też widać ślady bytowania dzików, saren, jeleni. Tutaj mają bobry swoje tamy i żeremie i tędy Łękawica uchodzi do Bystrzycy jako jej dopływ. Jest źródłem zasilania w wodę nie tylko Bystrzycy, ale też zlewni całej Odry. Niestety, jeżeli pozwolimy na to, żeby brzegi tych cieków wodnych zostały zabudowane szczelnie ogrodzeniami mieszkańców, żeby wzdłuż tych cieków wodnych pojawiły się wybetonowane drogi, wyasfaltowane drogi, żeby łąki poprzecinały szerokie, kilkunastometrowe drogi, ten krajobraz bezpowrotnie zniknie. Zniknie też funkcja ekologiczna, jaką pełni to miejsce dzisiaj. To doprowadzi do praktycznego odcięcia całej zachodniej ściany Lasu Mokrzańskiego od Doliny Bystrzycy, jednego z głównych szlaków migracyjnych zwierząt ciągnącego się od gór do nas. Dzięki temu miejscu zwierzęta swobodnie przemieszczają się pomiędzy Lasem Mokrzańskim i dalszymi lasami na północ i zachód od Wrocławia, a właśnie Doliną Bystrzycy. To powoduje konflikty pomiędzy mieszkańcami a dziką zwierzyną, która traci swoje naturalne ostoje, miejsca, w których spożywa, w których się karmi, w których chodzi napić się wody. I te zwierzęta pojawiają się na naszych wrocławskich osiedlach, pozbawione możliwości przemieszczania się pomiędzy poszczególnymi siedliskami. To są być może ostatnie chwile, kiedy możemy zaobserwować, jak wyglądają te strefy ekotonowe pomiędzy siedliskami leśnymi, gdzie możemy zaobserwować migrację zwierząt, ślady tych zwierząt. Żądamy, aby Wrocław w planowaniu przestrzennym uwzględnił interes wrocławskiej przyrody, interes ludzi, zwierząt, interes nasz.